Jesteśmy, jesteśmy. Wielkopolska mówi dzień dobry. Od samego rana jesteśmy w Poznaniu, w domu u Państwa Marszałek. Marcin razem z nami, z dziećmi Asią i Jasiem. Słuchajcie, jeżeli ktoś chciałby mieć takiego pięknego królika, jakie wy hodujecie, to na co musi zwrócić uwagę? O czym pamiętać, Marcinie?
No myślę, że o wielu rzeczach musi pamiętać, ale powinien zacząć to od wykonania testów alergicznych.
Mhm.
Ponieważ jeśli ma alergię na sierść, to wyklucza całą możliwość hodowania takiego królika.
Mhm. Jakie króliki polecacie innym dzieciom? Jakie fajnie mieć w domu?
Takie,
Takie bardziej mini lupy, ponieważ karzełki Teddy to są takie króliki, które siedzą na kanapie cały czas do głaskania tylko, a mini lupy takie są bardziej ruchliwe, biegają, skaczą.
takie, nic nie robią, a tak biegają.
I z nimi można się bawić, tak?
Na salonie.
Tak.
Ale oczywiście o czym trzeba pamiętać?
O tym, że trzeba dbać o królika, nie można go szanować jak zabawkę, czyli nim rzucać.
Tak, to jest żywe zwierzątko i bawimy się tylko wtedy z króliczkiem, kiedy sam chce, tak?
Tak.
Tak jest. Powiedziałaś o tym, Asiu, że trzeba dbać o króliczka, trzeba go karmić. Jak to jest z tym karmieniem?
Jedna łyżka dla małego królika rano, druga wieczorem, a dla dużego królika dwie rano, dwie wieczorem.
Ale czego? Łyżka czego?
Stołowa.
Stołowa
Granulatu pełnowartościowego.
Granulatu pełnowartościowego.
Mhm. Pokażesz, Asiu, jak to się robi? Nabieramy jedną dużą łyżkę granulatu i karmimy króliczka, tak? On chyba teraz śpi, prawda?
Nie.
Oj, przebudził się?
Nie, on to jest angora, ona jest podobna do karzełka Teddy i siedzi.
Rozumiem. O, tamten zdecydowanie lepiej zareagował na karmienie. No dobrze, a jak to jest z karmieniem zielonymi rzeczami, czyli sałatą, czyli marchewką, czyli pietruszką? Bo widzę, że wasze króliki tutaj nie mają takich rzeczy.
My tego nie negujemy, ale odradzamy to w pierwszych miesiącach hodowli króliczka ze względu na to, że ma jeszcze młody królik nie w pełni wykształcony układ trawienny i może takie karmienie różnymi produktami niestabilnymi, takimi jak granulat, spowodować namnożenie się bakterii patogennych w jelitach na przykład, a to powoduje bardzo groźne dla życia i zdrowia królika choroby.
Mhm. Z tymi pięknymi króliczkami, proszę Państwa, i z fantastyczną rodziną marszałków zostajemy. Jeszcze będziemy się łączyli w kolejnym wejściu. Wyjdziemy do ogrodu i porozmawiamy o króliczkach w kontekście zbliżającej się wielkimi krokami Wielkanocy, więc mam nadzieję, że jesteśmy na to spotkanie umówieni. Do zobaczenia.